Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Dzisiejszy dzień rozpocząłem od wizyty w takim niewielkim porcie, który możecie zobaczyć za moimi plecami. A to dlatego, że musiałem wykupić sobie bilet na statek, który przewiezie mnie na wyspę Asinara, która znajduje się tam het na horyzoncie. Wyspa jest o tyle szczególna, że w całości jest ona parkiem narodowym, dzięki czemu zachowana jest tam cała przyroda i wszystkie zwierzęta dookoła tej wyspy mogą czuć się bezpiecznie z dala od tego turystycznego zgiełku, jaki występuje na głównej wyspie Sardynii. Na chwilę obecną muszę po prostu czekać. Przyjechałem wcześniej. Okazuje się, że mój statek odpływa za 45 minut. Koszt takiej wyprawy to 22 euro w podróż w tą i z powrotem. Oczywiście samochodu nie można zabrać, zabieramy tylko siebie, plecak. Do tego dopłacamy 2,50 euro jako podatek i piątkę za parking tutaj przy tym parkingu. Aby zostawić samochód, trzeba zapłacić jeszcze 5 euro. I z obecnych opłat i sytuacji to wszystko. Bardzo zastanawiające jest to, że jeszcze słońce nie wstało, a widzę, że tu człowiek już z rurką sobie pływa. Mam nadzieję, że tam też będzie dane mi trochę popływać. Mam nadzieję, że pogoda się troszkę poprawi, bo ostatnio coś mnie ten deszcz na Sardynii prześladuje. Myślę, że tyle tytułem wstępu. Ja sobie teraz spokojnie poczekam na mój transport, a Was zapraszam zapewne na jakieś fajne ujęcia. Aby zwiedzić wyspę, jest kilka sposobów. Można sobie chodzić, spoko. Można sobie wynająć zorganizowaną wycieczkę jeepem. Jest taki pociąg, który sobie jeździ tutaj po tej głównej drodze i można do niego wsiąść i on też jest do zwiedzania. Można sobie również wynająć rower zwykły bądź też elektryczny. Zdecydowałem się na elektryczny. Natomiast nie mam hełmu, bo się skończyły duże. Mam za wielki łeb po prostu. I tak sobie powoli jadę pod górę. Moi drodzy, mijając sobie dziko żyjące konie, białe osiołki. Jest tutaj bardzo ładnie i przyjemnie. Pogoda nie jest zbyt słoneczna, jest nawet trochę wietrznie, ale jest bardzo, bardzo przyjemnie.
A więc jadę przed siebie, zobaczę, co mnie czeka, zobaczę, co tu takiego ciekawego. Jest to rezerwat przyrody, dostaje się mapę, nie we wszystkie miejsca można wejść. Szczególnie te plaże, gdzie jest taka super niebieska woda widoczna na zdjęciach, to do nich nie można dotrzeć ze względu na to, że jest to park narodowy, no i chcą zachować to miejsce jak najbardziej naturalne, przez co nie wpuszcza się ludzi, ale jest też sporo miejsc, gdzie można się zatrzymać, zejść z roweru i po prostu sobie pozwiedzać. A nie zdecydowałem się na spacer z tego powodu, że między przypłynięciem a odpłynięciem mam niecałe 5 godzin. Wyspy nie obszedłbym na pewno. Zobaczyłbym kilka tylko fragmentów, dlatego zdecydowałem się na rower, dzięki czemu będę mógł sobie objechać dużo więcej rzeczy, co jest chyba bardziej interesujące. No to co, lecimy. Cześć, kolego. Że się nie boi, to trzeba mieć luz. Leży sobie na środku drogi, <laughs> czuje się bezpiecznie. Ha, pozazdrościć jej. Co by nie obudzić mieszkańców. Moi drodzy, cała trasa ma 25 km długości. Ja przejechałem 15 i pora się zatrzymać, a właściwie to tak 15,5 i właściwie to minąłem <laughs> miejsce, do którego miałem dojechać, gdzie miałem napić się kawy i skąd miałem zawracać. Natomiast skoro już je przejechałem, znajduje się tam tuż za mną, jest to drugi port, do którego możecie dopłynąć z innego miasta, płynąc na tę wyspę. Spokojnie, za chwilę, sorki, że znikam z tego, ale postaram się mojego konia odstawić. Stój tutaj. No. Skoro już przejechałem, to i tak za chwilkę będę się wracał, ale skoro również znalazłem taki bardzo urokliwy punkt widokowy, to postanowiłem się zatrzymać, może coś zjeść, póki jeszcze mam. I będzie mi to przynajmniej mniej ciążyć w plecaku, który jest naprawdę, naprawdę spory, naprawdę ciężki. Ale do tej pory bardzo fajne doświadczenie. Powiem wam, że nie mogę siedzieć tak, moi drodzy, bo nie będziecie nic widzieć. Do tej pory bardzo fajne doświadczenie. Pogoda jest bardzo łaskawa, nie pada, słoneczko czasem się przebija, więc widoczki są naprawdę malownicze. Cisza, spokój. Na wyspie zamieszkuje tylko 700 osób.
Tak przeczytałem, czy to prawda, nie wiem. Jest trochę zabudowań, jest bardzo dużo zniszczonych starych budynków, jest bardzo dużo jakichś zabytków, które mają ileś tam set lat. No jest niestety troszkę też śmieci, w kilku miejscach jest bałagan. No jak na taki rezerwat, no to myślę, że powinno to być bardziej zadbane. Ale tak jeśli chodzi o Sardynię, to ona do końca taka czysta, moi drodzy, nie jest. I w wielu miejscach turyści są paskudni, brudzą gdzie się tylko da. Na zdjęciach tego nie ma, na filmach tego nie ma, ale uwierzcie mi, szczególnie dzikie plaże, ludzie potrafią niesamowite śmieci tam wyrzucać. Albo ci użytkownicy kamperów, <laughs> tak mówię, ci użytkownicy kamperów, ci to w ogóle na autostradzie, na parkingach, gdziekolwiek mogą się zatrzymać. Śmieci nawyrzucane. Ale nie przejmujmy się tym, na chwilę obecną, moi drodzy. Cała ta wysepka jest przepiękna, jest naprawdę malownicza. Gdzie nie spojrzycie, to widok jest jak z obrazka, nadaje się, żeby tylko fotek nacykać i jakiś kalendarz z tego zrobić, bo normalnie każde miejsce, gdzie nie spojrzycie, wygląda naprawdę fajnie, fenomenalnie. Dzikie konie, też widziałem, że farma jest z końmi, więc i takie też tutaj są. Bardzo dużo osiołków, bardzo w różnych kolorach, w jakich tylko chcecie, nie przejmują się niczym, są wszędzie. Czasem zlewają się tak z otoczeniem, ponieważ śpią i ich nie widać. Dopiero kiedy podejdziecie, zaczną się ruszać, no to wtedy można zobaczyć, że tam są. I tak, taka aktualizacja, moi drodzy, na bieżąco. Rowerek się spisuje fajnie, elektrycznym rowerkiem bardzo fajnie się jedzie. Szybko, przede wszystkim szybko się człowiek przyzwyczaja do tego, że się nie męczy pod te górki, bo może sobie pomóc. <laughs> Moi drodzy, ja już po mojej przerwie i tak sobie siedząc na tym murku i podziwiając okolice, przejrzałem mapę, którą otrzymałem, kiedy wynajmowałem ten rower i wedle moich ustaleń wynika, że nie ma tutaj zakazu wchodzenia do wody, więc powiedzmy zaryzykowałem i skorzystałem. Woda niesamowicie czysta, ciepła, widoczek taki, tym bardziej, że kiedy byłem w wodzie, wyszło słońce zza tych chmur, więc efekt był podbity razy 100 i mam nadzieję, że miałem rację, ponieważ <laughs> widok na tą plażę mają karabiniery z tutejszego posterunku, więc zapewne ktoś widział, że wchodzę do tej wody. Mam nadzieję, że problemów przez to żadnych nie będzie, tym bardziej, że teraz będę jechał i będę musiał jeszcze raz przejechać na rowerze obok tego budynku. <laughs> Chyba nikt nie widział, czuję się bezpiecznie teraz. <laughs> Uciekamy.
Wróciłem już do portu, z którego <laughs> zacząłem i śmieję się, ponieważ kiedy rano tu przypłynąłem, przypłynęła z nami cała ekipa, która się chyba zna tutaj z pracownikami w tym małym barze i świętowali urodziny, były balony, ciasto, śpiewy. <laughs> Wróciłem po 4,5 godziny jazdy moim rowerem po wyspie. Impreza trwa w najlepsze. <laughs> Mam nadzieję tylko, że kapitan nie bierze zbyt czynnego udziału, ale dość wesoło. Miałem fajny punkcik do nagrywania. Stadnina z końmi tam jest. Niestety muzyka tak daje, <laughs> że musiałem sobie odejść. Do mojego statku jeszcze niecałe pół godziny statku łodzi, która stoi tam zaparkowana cały czas, odkąd przypłynęliśmy. A ja wybrałem się wzdłuż wybrzeża właśnie na taki jeszcze końcowy spacerek, aby pospoglądać sobie na tą przepiękną okolicę. Moi drodzy, dzień był fenomenalny. Dzień, no dużo powiedziane. 4, no razem z tym spacerkiem będzie 5 godzin, ale myślę, że mogę już to zakończyć. Fenomenalna wyprawa. Powiem wam, że coś nie spodziewałem się, że będzie aż tak fajnie. Przejazd tym rowerem, bardzo dużo, polecam rower elektryczny, jest kilka górek, no chyba że ktoś ma kondycję i woli zwykłym rowerem jechać, to nie ma żadnego problemu. Jeszcze, wiem, troszkę mieszam, ale mówiłem wcześniej, jak można zwiedzać wyspę. Jeszcze jest możliwość do tego, co mówiłem wcześniej, czyli rower, wycieczka grupowa, tym pociągiem śmiesznym, rowerami. Jest możliwość jeszcze wynajęcia samochodu elektrycznego, dzięki którym będziecie mogli sobie zwiedzać tą wyspę. Dróg nie ma wiele, jest tylko jedna droga, tak więc jeśli pojedziecie, to się nie zgubicie. Wypożyczając rower też was ostrzegają, żeby nie zjeżdżać z głównej drogi, ponieważ żebyście nie przebili koła czy coś, ponieważ akcja ratunkowa, <coughs> o, przepraszam, ponieważ akcja ratunkowa trwa, kosztuje 15 euro. <coughs> O kurde. A, bo jadłem przed chwilą. I tak. Miejsca naprawdę fajne. Jedziecie tym rowerem, co chwilę się zatrzymujecie. Każde miejsce jak z obrazka. To zwierzęta leżące sobie, odpoczywające sobie na drodze, czy przy drodze, duże inne zwierzęta poza osłami uciekają przed wami. Boją się ludzi. Natomiast cała reszta żyje sobie spokojnie. Zobaczcie, jaki tu jest ogromny teren. Tam sobie po prostu hasają koniki bez żadnego problemu. Plaże tak przy brzegu naprawdę mega czyste. Woda miejscami jest normalnie bajka. Woda jest bajka, moi drodzy. Szkoda tylko, że te najfajniejsze punkty, te takie najpiękniejsze z tą taką niebieską wodą, ponieważ Często pokazywana jest ta woda na zdjęciach. Mało tego, lecąc samolotem, ja lecąc tutaj na Sardynię, przelatywałem właśnie nad tą wyspą i te niebieskie plaże od razu mi się rzuciły w oczy. Mówię, dobra, tam chcę jechać. No i przyjechałem i okazało się, że właśnie na te niebieskie plaże nie wolno wchodzić. Oczywiście znajdziecie dookoła Sardynii te niebieskie plaże, znaczy niebieskie plaże, tą niebieską wodę, natomiast trzeba poszukać i bardzo często są one również zatłoczone. <laughs> Uduszę się dzisiaj. Tak czy inaczej, moi drodzy, bardzo polecam wyspę Asinara, bardzo polecam się tu wybrać i zagospodarować sobie. No niestety tylko 5 godzin, chciałoby się spędzić więcej, no ale czas jest ograniczony. Ludzie, którzy tu pracują, pomimo <laughs> tego, co się dzisiaj dzieje, są naprawdę mili, ludzie są przyjaźni. Pomimo tego, że mają, nie mówią wszyscy po angielsku, ale starają się zrozumieć i zawsze idzie się dogadać. Okolica przepiękna. Co wam mogę więcej polecić? Sami chyba widzieliście, jak to wygląda, choć wiemy, że na zdjęciach czy na filmie nie jestem w stanie oddać klimatu, jaki tutaj panuje. A na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Hej!